So this is it, I found what I missed and didn't know a sound could uplift me. I feel it in my bones. It's been there all along. This is different, I can't resist it. I'ma just listen, lost in the rhythm.
Witajcie kochani w kolejnym vlogu po dwutygodniowej, jak nie dłużej, przerwie. Przeprowadziliśmy się do moich rodziców. Nie chcę tutaj y, mówić publicznie dlaczego czy coś. To była nasza decyzja z Bartkiem, y, żeby po prostu się tutaj przeprowadzić. Y, I tyle. Zostawię to po prostu dla siebie, y, te powody, dlaczego to po prostu zrobiliśmy. Jest poniedziałek, więc to taki pierwszy poniedziałek tutaj. Byliśmy już w przedszkolu. Mała dzisiaj miała pierwszy dzień w przedszkolu. I potem jechaliśmy ogarnąć, wiecie, przed przychodnię. Bo trzeba było na przykład nas tutaj przenieść, zapisać. Więc to już też zrobiliśmy. Kończę moją wypowiedź, bo została mi przerwana. Idziemy teraz do Ikei po stolik. Jeden na rybki. Potem będziemy jechali tutaj do hurtowni, bo musimy kupić tam kartki papieru czy, czy coś i kredki Bambino do, do przedszkola. No ogólnie pierwszy dzień w przedszkolu poszedł dobrze według nas. Ani nie płakała, wiecie, poszła normalnie, tylko taka troszeczkę jakby zawstydzona, to było, to było coś takiego, ale tak, niepewna, no bo to nowe miejsce, nowe panie, nowe dzieci, ale poszła i było wszystko w porządku, więc to dla nas po prostu e, najważniejsze e, w tej całej sytuacji.
Niepewno.
No, e, na szczęście no, udało nam się mm, ogarnąć przedszkole e, tutaj, mm, tak żeby po prostu mogła, wiecie, pójść. E, chociaż, e, chociaż te dwa tygodnie po rozpoczęciu roku, ale jednak, wiecie, będzie miała to, swoją, to swoje miejsce, że tak powiem. Szukamy szóstego regału. Gdzieś tu powinno być jeden. No, gdzieś. Tylko z dupy strony. <laughs>
zero sześć, no i co?
Siedem i osiem. Poczekaj, daj, we, potrzymam ci to.
Dasz radę?
Z ręki nie mogę chwycić.
Wiem, bo cię ręce bolą.
Nie mam czucia w dłoni.
<laughs> e, raczej nie.
A tędy przejdziemy?
Trzeba znowu tam iść. No, dobra, mamy. Ja tu też dawno nie była. Wykę.
Ja nie mam po prostu czucia w dłoni.
Wiem. A, tu są te, te wkłady do kalaksów.
Kolorki. I tam szufladki, szafeczki,
To trzeba będzie coś pomyśleć.
półeczki. O, takie półeczki na cztery.
Tak. Wróciliśmy do domu. Bartek już tam ogarnął ten stół i teraz przenosi rybki na ten mniejszy stół, bo mamy identyczny, znaczy Hania miała identyczny, no tutaj po prostu był, tylko że większy z Ikei, taki czarny, stał w, u mnie w pokoju. Ogólnie zmieniliśmy pokój, mamy, mamy aktualnie ten największy pokój, starą sypialnię moich rodziców, a wcześniej jeszcze mój pokój z, razem z Hanią, bo my tu po prostu dzieliłyśmy ten pokój kiedyś. A no, w związku z tym, że no, nas jest czwórka zaraz, no to dostaliśmy ten największy pokój. Moi, moi rodzice się przenieśli do mojego tego fioletowego pokoju. No i właśnie Bartek ogarnia ten stół, rybki zdejmuje, żeby mieć ten mniejszy stół, ten czarny, tutaj na komputer, bo ten biały stół Hania miała identyczny. Ten mój to zostawiliśmy i mm, Hania miała identyczny stół, tylko że po prostu za długi, a bym chciała tutaj jeszcze komodę ewentualnie wstawić, żeby dziewczynki miały po prostu, wiecie, no żeby było łatwiej, typu ubranka czy coś, bo ogólnie komody stoją na korytarzu. Tu. No. No ale nie ma innej opcji, niestety. No i ogólnie pokażę Wam realia przeprowadzki do jednego pokoju. Nie pokażę oczywiście tych wszystkich worów, które tam jeszcze na mnie czekają, ogólnie na nas, no bo to musimy powoli przejrzeć. Pakowaliśmy się tak na dobrą sprawę szybko, jak najszybciej i no byle jak. Więc tego nie róbcie podczas przeprowadzki. Najlepiej to mieć kartony i w kartony po prostu wszystko dzielić i podpisywać. A że my mieliśmy wory i tylko chyba z pięć kartonów, no to nawet nie wiemy co gdzie jest. No to takie są realia. Tutaj mamy szafę, tą moją. Tam jeszcze są rzeczy do przeglądnięcia. Tutaj łóżeczko Aurorki z jej zabawkami, tam pluszaki ma. Tu, proszę, pranie zrobione, świeże nawet, bo teraz jest suszarka. Moi rodzice mają suszarkę, więc jest szybciej. Tu kartony jeszcze do rozpakowania. Tam kalaksy, dwa złączone. No i nasza sofa. Tego nie będzie, tylko ta półka będzie tutaj. No właśnie, książeczki Aurorki, czy, czy jakieś pluszaczki, czy coś. Tam będzie jedna z naszych półek.
I tutaj nad komputerem też będzie jedna z półek. Ewentualnie tam. No się pomyśli. Albo tu, albo tam. Więc musicie się przyzwyczaić do takiego kadru, czy to na Instagramie na przykład właśnie jakieś zdjęcia, czy coś w tym stylu. Musicie się przyzwyczaić. My też się musimy do tego przyzwyczaić. Nie ma innej opcji.
Melody, and it belongs to me. Now I'll go into the unknown, far away from home, wherever I go. There's a song that's in my heart, I'm singing along like la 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 la, like mm, and that's
Jedziemy odebrać małą z pierwszego dnia w przedszkolu. Muszę się przyzwyczaić, żeby nie mówić w żłobku, bo jestem już tak przyzwyczajona, że wybaczcie, że czasami powiem żłobek, a nie przedszkole. Byliśmy jeszcze w hurtowni takiej papierniczej, tam są zabawki i tak dalej, i tak dalej. Wzięliśmy to, co jest potrzebne właśnie w przedszkolu, czyli mm, kartki papieru, cały ten, całe to opakowanie białych, kar- białych kartek papieru, kredki Bambino. Jeszcze dzisiaj będę musiała jechać z mamą na zakupy, to kupię chusteczki mm, higieniczne opakowanie, bo też jest potrzebne. I na dobrą sprawę w przedszkolu tyle. No i co? Będziemy jechać po nią, wracać do domu. Ogarnęliśmy dosyć sporo, głównie to Bartek ogarnął dosyć sporo, bo powiesił wszystkie półki, które chcieliśmy. Ja tam trochę poprasowałam za pomocą parownicy, ale no nie, nie zrobiłam wszystkiego. Wrócimy z małą, zjemy obiad, poczekam na mamę. Będziemy po prostu jechać na zakupy tam do Biedronki, do Lidla. Ja parę rzeczy chcę kupić w Lidlu, a moja mama głównie jeździ na zakupy do Biedronki, więc tutaj musi być jakiś kompromis i będziemy po prostu jeździć na dwa sklepy. Nie wiem, czy będę jechać z małą, czy, czy Bartek zostanie z nią. Nie mam dlatego pojęcia, zobaczymy.
Favorite part, there's so much to discover, and we've got each other, like ooh.
Witam się z Wami w środę, jest ósma trzydzieści. Ja przed chwilą odprowadziłam małą do przedszkola, dzień trzeci i każdy bardzo udany. Ona idzie um, bardzo pozytywnie nastawiona. Tak jak w żłobku daje mi całusa na pożegnanie i normalnie wchodzi do tej sali, sama ubiera, wiecie, butki. Wszystko jest nawet w porządku e, z odpieluchowywaniem, bo dwa tygodnie temu zebraliśmy się tak oficjalnie za Odpieluchowywanie. I <laughs> nadziałałam. W ferworze tego pakowania, w ferworze przeprowadzki udało się ją jakby na dzień odpieluchować. Normalnie woła, pięknie woła i szybko poszło i ewidentnie i ewidentnie to był jej czas. Ona była po prostu na to gotowa. Oczywiście na noc jeszcze ma pieluszkę, to jest totalnie oddzielny temat, odpieluchowywanie nocne, ale na dzień pozbyliśmy się e, pieluszki i normalnie do przedszkola chodzi bez pieluszki, no bo w przedszkolu był taki wymóg, więc trzeba było się za to zabrać. A wcześniej po prostu widziałam, że ona nie jest na to po prostu gotowa, chcąc nie chcąc, nie była na to gotowa, bo było za dużo wpadek. Może też moja, um, może moje takie odpuszczanie też w tym nie pomagało, bo po jednym dniu na przykład potrafiłam odpuścić i już to nie brnąć, bo widziałam, że to nie idzie, a tutaj od razu pykło i się zdeterminowałam, że trzeba. Także Aurorcia jest już w przedszkolu. Ja jadę jeszcze do Dino, bo muszę kupić pieczywo i szynkę, bo się skończyło, a rodzice praktycznie nie jedzą szynki, tylko jakieś tam wybrane swoje, że tak powiem, a no u nas ta szynka idzie, no bo Bartek kanapki sobie robi z serem i z szynką do pracy, także no idzie, idzie, a potem wracam do domu i będę <laughs> dalej ogarniać, chociaż nie, najpierw się wykąpię, bo już dzisiaj trzeba umyć włosy i yy, będę ogarniać dalej sprawę z kartonami i worami, chociaż jesteśmy już naprawdę na dobrej drodze do ogarnięcia tego całego bałaganu. Zabieram się za zrobienie prania i to będzie chyba ostatnie, jak nie przedostatnie pranie przed narodzinami Seleny. Muszę wyprać te oto rzeczy wszystkie, bo przecież to nie było prane od zakupu, ale muszę wejść na stronę i zobaczyć, jak ja mogę to prać, bo ja to chcę wyprać, a nie ten prać ręcznie, to bez sensu. Też się ogarnęłam i moja długość włosów naprawdę mi się podoba, chociaż chciałabym dłuższe. Naprawdę chciałabym dłuższe, ale widzę, że następnym razem muszę użyć fioletowego szamponu, bo troszeczkę są e, za żółte te włosy. Ale a na przykład już nie ma w ogóle, w sensie powiadam o dostępności, na przykład e, kokon, że nie ma. Dobra, ale właśnie jak to prać? Okej, nie suszyć w suszarce bębnowej, no to powieszę tutaj na sznurkach. Już trudno się y, mówi. Prać w całości w pralce w temperaturze trzydzieści stopni. Program delikatny, maks osiemdziesiąt obrotów, y, y, Boże, w wirowaniu. Ja wezmę sześćset. Delikatne detergenty, nie stosować wybielaczy, nie suszyć w suszarce bębnowej. No szkoda, bo liczyłam na to, że wykorzystam do tego suszarkę bębnową. No ale trudno się mówi. Dobra, wrzucam. Musiałam się też przez tą przeprowadzkę nauczyć obsługi suszarki i ogólnie pralki, której no Nie używałam. Prawda? Bo używałam tylko jednej, wiadomo. To rozwiążę może. O. Bo używałam tylko jednej i pytanie, czy to mi się zmieści? Boję się, że to będę musiała wybrać oddzielnie. No, bo to jest za dużo, więc kokon poleci oddzielnym praniem, a resztę już sobie tutaj wypiorę. I teraz tak, delikatne detergenty, nie stosować wybielaczy. Hmm, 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 teraz szukać. Delikatny jedwab, nie wiem ile będzie trwała bawełna. trzydzieści stopni. Tutaj miks, super krótki. Super krótki, piętnaście minut. Dla mnie spoko, bo nie jest, nie jest to po prostu brudne. Wiecie o co chodzi, to po prostu trzeba wyprać pierwsze takie pranie. Super krótki, piętnaście minut, trzydzieści stopni, sześćset wirowań. Ruszy? Ruszy. Hmm. Kawusia jest i można się zabrać dalej do pracy, do ogarniania tych worów i kartonów, do rozpakowywania zabawek, bo bym chciała się pozbyć już kartonów w spokoju. No i ogarnąć już te po prostu wory, bo nie będę wam tego pokazywać, ale jest ich sporo. Było więcej, bo my nie mieliśmy naprawdę kartonów. Mieliśmy cztery pięć kartonów, chyba coś w tym stylu. A resztę pakowaliśmy w wory i nawet nie podpisaliśmy tego, co jest błędem. Ja wam tego to mówiłam. Także zgadywanka co gdzie jest. Chciałam sobie do kawy dodać um, moje przyprawy chai latte, ale nie wiem gdzie ona jest. Gdzieś jest, ale nie wiem gdzie. Bardzo możliwe, że u babci, ale nie wiem, czy Bartek nie wyciągnął z tego pojemnika świątecznego um, na ciasteczka, na pierniczki, bo ja tam to wrzuciłam rok temu. Znaczy rok temu. Wrzuciłam to w styczniu, jak sprzątałam te dekoracje świąteczne i nie wiem, czy to tam nadal jest, czy Bartek to gdzieś przerzucił, żeby nie stłukło się. Także mam kawę i idę dalej ogarniać. Powiem wam, że już naprawdę sporo ogarnęłam i przestrzeń taka salonowo-zabawowa yy, jest praktycznie gotowa. Tylko no ja pudeł yy, nie ściągnę, yy, i bo one są za ciężkie yy, i to musi Bartek po prostu zrobić, żeby ogarnąć. Poza tym tutaj też na niego czeka robota. Yy, te pudła <laughs> głównie pójdą do schowania na strych, ale pokażę wam już, co zrobiłam. Między innymi tutaj wylądowały rzeczy takie do schowania, to były jakieś ramki, E, tu mamy jakieś ręczniki jeszcze. Się zastanawiam, czy te ręczniki nie wrócić gdzieś indziej. Tutaj są też ręczniki. E, książeczki, puzzle, które no, muszą poczekać po prostu, bo na to nie ma miejsca. Puść mnie. E, tutaj mamy zabawki mm, za małe. <laughs> Czyli dla Seleny. Ja to podpiszę e, i po prostu sobie poczekają na mm, po prostu możliwości Seleny. A tutaj zabawki, no, które muszą pójść do schowania, bo też na nie nie ma miejsca, czyli e, lalki, tutaj jeden domek. No, mamy tutaj jeszcze ten karton, więc coś się tutaj w nim jeszcze wsadzi. A tutaj zrobiłam ten kącik, czyli no, mamy tutaj, jak widzicie, dwa kalaksy połączone ze sobą, proszę bardzo. Znaczy połączone, jeszcze nie przywiercone, ale tam są e, miejsca na przywiercenie do ściany i Bartek będzie jakoś tutaj też to przywiercał, żeby to nie spadło. Tam mamy książeczki, jeden zamek i trzy laleczki. Dwie te malutkie do tego zamku i tutaj ta Barbie. Króliczek, tam są inne zabawki. Tutaj tak samo mamy ten zestaw fryzjerski, tutaj klocki magnetyczne, piach kinetyczny tam jest, tutaj kolorowanki i puzzle i karty. O, tutaj bardziej coś w tym stylu. A tutaj w tych dwóch jeszcze nic nie ma. W jednym pewnie wylądują warzywka, bo na ten moment warzywka są pod łóżkiem w torbie. <laughs> W, w worze na śmieci. Tam jakieś dokumenty, to jeszcze będę patrzeć. To jest do pakowania do szpitala, takie wiecie, zostawiłam, żeby po prostu móc coś to spakować. No i autko dla Lali, wiadomo. No i tutaj właśnie zrobiłam ten kącik, czyli e, moje sztuczne kwiaty, ten dyfuzor i komputer, a la telewizor tem, <laughs> tym razem, bo, bo telewizora po prostu, jak widzicie, nie mamy. Tu jeszcze dołożyłam zielone te duże poduszki i będę chyba zamawiać na Shein albo poszukam w Pepco czy, czy coś takich właśnie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo to są z Ikei poduszki. E, jakieś takie jesienne. Kącik Aurorki też jest tutaj gotowy. Moi rodzice w pokoju mieli taką półkę, e, więc no pozwoliłam sobie wziąć, znaczy mama mi ją oddała. Ja znalazłam w jakimś kurde worze moje stare takie przegródki, więc tutaj jakieś gumeczki wsadzę. Książeczki, Albik, jedna książeczka z tej Akademii Mądrego Dziecka, książeczka z księżniczkami, dwa pluszaki takie honorowe, najważniejsze, Albik, znaczy praktycznie najważniejsze, bo oczywiście tutaj jest cała reszta ważnych pluszaków, reszta i poszła do schowania.
No a tutaj jest kącik Seleny, jeszcze taki, wiecie, niegotowy, no bo czekam na tamto, plus muszę jeszcze prześcieradło do tego materacyka zamówić. Na ten moment jest po prostu kocyk dany. Z moim zdaniem jest naprawdę świetnie i jak na nasze możliwości mamy sporo miejsca, bo jak się złoży łóżko, e, właśnie nasze, naszą sofę, no to dziewczynki mimo wszystko będą miały tutaj zabawę, czy właśnie e, tutaj będą miały zabawki, e, znaczy zabawki, po prostu możliwości na zabawę, czy Aurorka ma tą swoją przestrzeń, ma to swoje łóżko, mimo że śpi z nami. Wakacje wszystko popsuły, no a teraz jeszcze ciężej będzie ją, wiecie, przyzwyczaić do łóżeczka. Zobaczymy, może się uda. Metoda prób i błędów. Zobaczymy, czy nam się uda ją znowu tutaj, wiecie, kłaść do łóżeczka, ale to troszeczkę będzie utrudnione przez to, że śpimy w jednym pokoju wszyscy. No ale mimo wszystko będzie jakaś taka przestrzeń do zabawy. Jestem w Pepco i zobaczcie, jakie cudo. Tylko że najmniejszy to jest sto cztery. Tak jak widzicie, nie ma dziewięćdziesiąt osiem, abym jej brała, tylko że no jest za duże, więc dla mnie to bez sensu. I tutaj są spodenki również do kompletu. Coś w stylu właśnie jak mamy tego kopciuszka. Tylko że z Pepco. Więc daję znać, jeżeli jest coś takiego, ale no ja muszę odpuścić, bo jest za duże i bez sensu. Byłam na zakupach, tak jak widzieliście, no bo to szkoda mi tych dresów, naprawdę, ale sto cztery będą na nią zdecydowanie za duże, nawet jeżeli chodzi o bluzę. Byłam, byłyśmy jeszcze w Action i kupiłam trawę pampasową, sztuczną, bo chciałabym dodać po prostu tutaj takiego jesiennego klimatu, żeby już nie mieć tych sztucznych kwiatów tutaj. Mam nadzieję, że jakkolwiek to będzie <laughs> wyglądać. Zobaczymy. Zobaczymy. Mogę to normalnie coś wyciągnąć? Mogę. To ogarnę i będzie w porządku? Co myślicie? Chyba powinno być ok, tylko no mówię, no sypie się troszkę. Co chyba potrzebowałabym czegoś do środka. A mówiąc czegoś do środka, mam na myśli folię. Chociaż nie wiem, czy ich nie obetnę, ale to może później. Ja pier papier. Sprzątałam tu dzisiaj. Ja tu dzisiaj sprzątałam. Dosłownie. Chyba je ciachnę odrobinę, żeby troszeczkę lepiej wyglądały. Ale tak ogólnie to spoko, tylko muszę je ciachnąć. Chciałabym Wam jeszcze pokazać zamówienie, które tutaj do mnie przyszło, bo już zamawiałam je stricte tu i będąc jeszcze tam, e, po prostu poprosiłam mamę, żeby odebrała mi tą paczkę, bo myślałam, że będzie troszeczkę dłużej szło. E, jest to zamówienie z Babé. Tak.
Jest to zawieszka do smoczka z klipsem z imieniem. Proszę bardzo, jest Selenka i mam, wybrałam taki oto wzór. Co jest fajne, to to, że to jest rozciągliwe. Aurorcia miała z Allegro ogólnie, nie miała z tej firmy, ale też miała imienną i tam jest chyba napisana Aurorka. Nie Aurora, tylko Aurorka, dlatego jest Selenka, ale miała sztywne, nie miała tutaj rozciągliwego, także już z tym też jesteśmy gotowi. Jest to z tej oto firmy i naprawdę przepięknie wygląda. Przepięknie. Także jeszcze to przyszło i tak na dobrą sprawę y, muszę zamówić takie rzeczy z Shein dodatkowe. Na przykład chciałabym nową torbę do wózka, bo nasza jest po prostu troszeczkę zniszczona. E, po prostu od środka się taka e, torba porwała e, i chciałabym zamówić taką e, nową, ładniejszą, różową e, i e, nie wiem, co tam jeszcze. Nie pamiętam, co mam jeszcze na Shein, ale na pewno Wam pokażę, jak mi to przyjdzie. Muszę jeszcze to zamówić.
As long as we got the beat, we can do anything with the song that's in our hearts, and we're singing along like la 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 la, like mm, yeah.